Witajcie, z tej strony Mateusz Przebięda. W tym materiale filmowym chciałbym z Wami porozmawiać o zestawach feederowych. Co prawda o zestawach feederowych 3 lata temu nagrałem już jeden odcinek. Ten odcinek świetnie odtworzył się na YouTubie, był obejrzany już chyba blisko 170 tysięcy razy. W tym materiale filmowym opowiadałem Wam o tym, jak wykonać 3 najbardziej popularne typy zestawów feederowych, czyli zestaw ze skrętką, z feeder gumą i z przyponem strzałowym. Jeśli ktoś z Was nie widział tego filmu, to ja wrzucę do niego odnośnik gdzieś tutaj albo gdzieś tutaj, tak żeby będziecie go sobie mogli obejrzeć, po to, żeby mieć fajną podstawę do dzisiejszego materiału filmowego. A w dzisiejszym filmie, jakby z perspektywy 3 lat, chciałbym Wam powiedzieć o tym, co zmieniłem w tych zestawach, które pokazałem na poprzednim filmie. One w dalszym ciągu są zestawami skutecznymi, bardzo funkcjonalnymi, natomiast przez te 3 lata pojawiły się pewne detale, pewne smaczki, które moim zdaniem należy w tych zestawach zmienić, żeby one były jeszcze bardziej skuteczne, zwłaszcza w kontekście startowania w zawodach feederowych, gdzie naprawdę każdy najdrobniejszy szczegół ma znaczenie. I właśnie tymi drobnymi szczegółami, które mają bardzo duże przełożenie na naszą skuteczność, chciałbym się w tym vlogu zająć, także bez zbędnego przedłużania zapraszam na nowy odcinek. Chciałbym Wam teraz pokazać dwa typy zestawów feederowych. Pierwszym z nich jest zestaw z feeder gumą i plecionką, a drugim z nich jest zestaw z plecionką i ze skrętką, tak zwany zestaw na sztywno. Zwłaszcza ten zestaw na sztywno może być bardzo ciekawy. To jest zestaw, który miałem okazję zaobserwować u zawodników angielskich podczas Mistrzostw Świata w Bułgarii. Później miałem okazję go testować tutaj na naszych polskich łowiskach i muszę Wam powiedzieć, że ten zestaw otworzył mi oczy na wiele rzeczy, na które nie zwracałem uwagi wcześniej. Jest to zestaw bardzo skuteczny, ale zanim porozmawiamy sobie o zestawie na sztywno, to jeszcze chciałem Wam pokazać zestaw z feeder gumą. Zestaw z feeder gumą to jest zestaw, z którego ja korzystam bardzo często. Federgumę stosuje się przy zestawach plecionkowych, nie stosuję ich przy zestawach żyłkowych, nie widzę potrzeby. No i federguma to jest coś takiego, co widzicie tutaj skonfekcjonowanego w tym pudełku. To jest zwykły amortyzator, który ma troszeczkę inną budowę niż amortyzator tyczkowy. To jest element, który również się rozciąga, ale on ma trochę inną charakterystykę. Guma tyczkowa rozciąga się od razu, natomiast amortyzator feederowy na początku jest dosyć tępy, natomiast przy przyłożeniu odpowiedniej siły w pewnym momencie on zaczyna nam odpuszczać i rozciąga się bardzo mocno. No i kiedy stosujemy taki amortyzator? Przede wszystkim stosujemy go przy łowieniu na zestawach z plecionką, W sytuacjach, w których może być możliwość przyłożenia bardzo dużego obciążenia na przypon, na haczyk i ma to związek oczywiście z rybami, które łowimy. Wyobraźmy sobie sytuację, że łowimy delikatnymi przyponami, z małymi haczykami, a naszym celem są duże leszcze. Ryby 2, 3, może nawet 4-kilogramowe. Ryby, które nie chcą pobierać się przynęt na dużym haczyku, na grubym przyponie, są po prostu bardzo ostrożne. I z taką sytuacją mamy miejsce na przykład teraz na bardzo popularnym zimą łowisku, czyli na kanale w Połańcu, gdzie miałem okazję startować 2 tygodnie temu, tydzień temu z bardzo fajnymi efektami, gdzie łowiłem leszcze pomiędzy 2 a 3,5 kg, ale wszystko to były ryby bardzo ostrożne. No i na ten weekend na pewno przygotuję sobie chyba większość wędek z zestawem właśnie z feeder gumą. No i ten zestaw będę stosował właśnie z tego powodu, żeby ograniczyć ryzyko zerwania przyponu, rozgięcia haczyka, zgubienia ryby w trakcie holu. Po prostu łowiąc delikatnymi zestawami, ta feeder guma bardzo ładnie zamortyzuje nam nadmiar energii, który jest przenoszony na rybę czy na haczyk. No i teraz pokażę Wam, jak taki zestaw przygotować. Wykonamy sobie zestaw w oparciu o feeder gumę Sherman o grubości 0,8 mm, 0,8 dlatego, że będziemy łowić duże ryby w niedzielę, więc na takie leszcze 2, 3, 4 kg taka guma 0,8 jest w porządku. 0,6 mogłaby się momentami okazać za słaba, zwłaszcza że będziemy łowić na uciągu. Więc budowę zestawu rozpoczniemy sobie od wykonania pętelki. Pętelkę dobrze jest zrobić jak najmniejszą i żeby ona nam wyszła mała, zgrabna, to wykonujemy ją w ten sposób, że pętelkę zakładamy na palec wskazujący, rozciągamy ją praktycznie do granic możliwości feeder gumy i dalej przy pomocy Easy Loopa wykonujemy sobie pętelkę. Ponieważ cały czas działamy na rozciągniętej gumie, to później, kiedy ta guma nam wróci do normalnej wielkości, finalnie otrzymamy bardzo zgrabną, taką 4-5 mm pęteleczkę, dobrą do montażu przyponu, bo będziemy montować przypon pętla w pętlę. Także zobaczcie, taka pętelka 4-5 mm. Sama feeder guma ma mieć około 10-12 cm długości. Zależy, czy łowicie z linkiem, czy bez linka, czy dużym koszykiem, czy małym. Chodzi o to, żeby ta guma, ona nie była za krótka, ani za długa. Bo i w jednym, i w drugim przypadku po prostu ta guma będzie Wam się plątać. Także my sobie zrobimy taką około 10 cm feeder gumę. W tym miejscu wykonujemy sobie węzeł poprzez trzykrotne wprowadzenie w pętlę końcówki feeder gumy.
Federgumę mamy już gotową, tu mamy pętlę, tu mamy zaciśnięty węzeł. No i jest to element, który nam bardzo ładnie będzie amortyzował zacięcie, o, w ten sposób, pojedynczy strzał. Ta federguma, ona nam się rozciąga, zobaczcie, gdzieś na, myślę, ponad 40 cm, ale jest ona na końcu bardzo mocna, czyli nie można jej zerwać. No i również w trakcie holu ta federguma cały czas nam pracuje, zabezpieczając po prostu nasz przypon przed zerwaniem. I o to właśnie chodzi. No ale tą federgumę trzeba jeszcze zamontować na zestawie z plecionką, więc na początek na plecionkę wprowadzamy sobie nasz łącznik. Ja dzisiaj korzystam z łączników Flagmana. One są bardzo fajne, bo mają relatywnie niewielki, lekki koralik, niewielką agrafkę. No i ten łącznik jest generalnie lekki, z bardzo twardego plastiku tutaj, więc on się nie uszkadza po prostu od plecionki, ale trzeba pamiętać, żeby nadziać go w stronę szczytówki niebieską końcówką, no bo jeśli nadziejemy go odwrotnie, on nam się rozpadnie przy użyciu ciężkich koszyczków. Także mamy teraz krętlik z agrafką, czy tam łącznik do montażu koszyczków. Dalej zakładamy sobie nasz stoper. Ja stosuję takie dłuższe stopery, stopery walcowe, tak żeby on nie wchodził od razu na węzeł. No i teraz łączymy sobie naszą plecionkę z federgumą przy pomocy tak zwanego węzła półzderzakowego. Tak to wygląda. Najpierw robimy sobie taką pętlę i do tej pętli musimy sobie jakby równolegle w ten sposób dołożyć naszą federgumę i dalej tą końcówką plecionki my powracamy do pętli 7-8 razy. Raz, cały czas to samo. 2, 3, 4, 5, 6, 7. No i musimy zacisnąć węzeł, ale ten węzeł nie zaciskamy jeszcze ostatecznie, bo musimy go później jeszcze podsunąć pod naszą federgumę. Tak to wygląda w zbliżeniu. Widzicie, ten węzeł, on jest jeszcze około 4 cm poniżej węzła na federgumie. No i żeby go teraz przesunąć, chwytamy za jedną część federgumy, naciągamy ją i ona nam się sama przesuwa w dół do momentu, w którym nasza plecionka oprze się o węzeł na federgumie i możemy teraz ten węzeł ostatecznie Zacisnąć. Mamy połączoną plecionkę z naszą federgumą, obsuwamy w dół nasz stoper. Tutaj mamy łącznik. Na łącznik zakładamy koszyk. No i pokażę Wam teraz, jak wygląda gotowy zestaw. Jest tutaj kilka istotnych elementów, na które chciałbym zwrócić uwagę. Po pierwsze, to, że federguma musi być powiedzmy 3-4 cm dłuższa niż podstawa koszyka, tak żeby ona nam się nie plątała w trakcie lotu. Nie może być ani za krótka, ani za długa, no bo to będzie właśnie przeszkadzać w kontekście plątania się. Taka federguma, zobaczcie, jak jest rozciągliwa. Zobaczcie, ona praktycznie rozciąga się na 40 cm, więc mamy bardzo fajną amortyzację w trakcie zacięcia i później w trakcie późniejszego holu ryby. No i bardzo ważna rzecz, na którą chciałem jeszcze raz zwrócić uwagę. Tutaj nie mamy żadnego łącznika na końcu tej federgumy. Przypon montujemy pętla w pętlę, dzięki czemu mamy troszkę lepszą sygnalizację brania. Jasne, są sytuacje, w których łowimy na uciągu lub łowimy wielokrotną przynętą na haczyku, typu dwa białe robaki, trzy pinki itd., itd. Wtedy możemy mieć problem z plątaniem się czy ze skręcaniem się naszego przyponu. Natomiast jeśli łowimy na ochotki, łowimy na małe przynęty i ten przypon nam się nie skręca, to ja każdorazowo przy zestawie z federgumy rezygnuję z łącznika. Także no to są takie drobne rzeczy, ale bardzo ważne, na które szczególnie chciałem zwrócić uwagę przy zestawie z federgumą. Federgumę stosujemy raczej wtedy, kiedy te ryby no dosyć dobrze pobierają przynętę. Ale są takie sytuacje bardzo często, zwłaszcza na zawodach, że mamy wrażenie, że ryba schyliła się po naszą przynętę, ale jakby nie chce jej zasysać. Mamy delikatne przygięcia szczytówki, sąsiedzi łowią ryby, a my nie możemy wciąć tej ryby. Bardzo często dzieje się tak z tego powodu, że nasz zestaw jest za ciężki, zbyt toporny. Ryba pobiera przynętę, czuje, że coś jest nie tak i ją po prostu wypluwa. Wówczas należy maksymalnie odchudzić swój zestaw i tutaj naprzeciw wychodzi nam zestaw montowany na sztywno. To jest zestaw, który no praktycznie przenosi każde branie na szczytówce. Mamy tutaj kapitalną wizualizację brania. Problemem natomiast jest tutaj to, że mamy bardzo mały margines błędu, więc trzeba zachować chłodną głowę podczas zacięcia, no bo łatwo można rozgiąć haczyk, zerwać przypon czy spiąć rybę. Natomiast brania i sygnalizacja brania przy tego typu zestawie jest kapitalna i pokażę Wam teraz, jak taki zestaw wykonać i powiem, co jest istotne przy jego budowaniu. Sztywno zaczniemy sobie od dosyć istotnej sprawy, czyli od wykonania skrętki.
Skrętkę wykonuję od dłuższego czasu na fluorokarbonie. Z tego powodu, że fluorokarbon jest dosyć sztywny i ta skrętka nam się raz, że dobrze skręca, a dwa, że w trakcie użytkowania ona tak łatwo się nie uszkadza. Fluorokarbon o średnicy około 0,28-0,30 mm. Będziemy łowić na zestaw z feederlinkiem, więc zrobimy sobie tą skrętkę troszeczkę dłuższą, taką w okolicy 15 cm. Jak wykonujemy skrętkę? Bardzo prosto. Odkładamy sobie około 25 cm fluorokarbonu i ja to robię w ten sposób, że jedną ręką skręcam naszą skrętkę. O, w ten sposób. Druga pozostaje nieruchomo. No i ta skręteczka już nam się bardzo ładnie teraz tutaj wykonuje. Można ją tak co 4-5 cm delikatnie sobie zacisnąć, ale jeśli wykonujemy gęste zwoje, tak jak ja to robię tutaj, cały czas jedną ręką powolutku dociskam tą skrętkę, dokręcam ją w takim, no, można powiedzieć, bardzo gęstym splocie, to nawet nie ma takiej konieczności. A przez to, że nasz fluorokarbon jest bardzo sztywny, no to finalnie ta skrętka wychodzi nam no bardzo taka, powiedziałbym, mocna i ona będzie nam bardzo ładnie odprowadzać nasz cały zestaw końcowy od plecionki. Zobaczcie, skrętkę mamy gotową. Ona ma około 20 cm. Być może nawet wyszła troszeczkę za długa, ale nic nie szkodzi. Zawiążemy sobie teraz węzeł. Ja robię w ten sposób, że dwa razy wprowadzam w pętlę końcówkę plecionki fluorokarbonu i możemy go sobie teraz ostatecznie zacisnąć. Słuchajcie, naszą skrętkę mamy gotową. Teraz możemy ją połączyć z plecionką. Możemy to zrobić tak samo jak feeder gumę z plecionką. Wówczas ten węzeł półzderzakowy wykonujemy na skrętce i on opiera nam się o węzeł skrętki. Lub możemy go połączyć tak samo jak łączymy przypon strzałowy z plecionką przy pomocy węzła Albright Classic. Zanim połączymy skrętkę z plecionką, należy pamiętać o tym, żeby założyć feederlink albo łącznik i stoper na plecionkę. Tutaj dzisiaj korzystam z feederlinka z tego powodu, że no takim naturalnym połączeniem plecionki i skrętki w sytuacjach, gdzie ryby słabo biorą, jest feederlink, który jakby jeszcze dodatkowo uwydatnia nam sygnalizację brania na szczytówce. Gdybyście chcieli posłuchać więcej o samym feederlinku, napiszcie o tym w komentarzu. Przygotuję kolejny materiał, w którym pokażę Wam, jak taki feederlink wykonać, w jakich sytuacjach z niego korzystać, porozmawiamy sobie trochę o długościach feederlinku i tak dalej, i tak dalej. Jeśli macie taką chęć, to piszcie o tym śmiało w komentarzu. Teraz tak, podsuwamy nasz feederlink i stoper troszeczkę wyżej.
No i teraz łączymy sobie plecionkę. Ja tym razem pokażę Wam, jak połączyć plecionkę z skrętką przy pomocy węzła Albright Classic. Składamy sobie naszą plecionkę, naszą skrętkę, tutaj tą jej końcówkę w pół i dalej w tą pętlę wprowadzamy sobie plecionkę i tą plecionką musimy obwieść pętlę, a powiedzmy 5-6 razy albo 7. W dół. Dalej musimy wrócić do góry. Również podobną ilość razy. Jakby ktoś chciał zobaczyć w szczególe, jak wykonać ten węzeł, to zapraszam na naszego TikToka. Tam jest takie podsumowanie łączenia skrętki z plecionką. No i zobaczcie, nasz węzeł, on wstępnie jest gotowy. Jego jeszcze nie zaciskamy ostatecznie, no bo on jest troszeczkę za wysoko. Zanim go ostatecznie zaciśniemy, musimy go sobie ściągnąć bezpośrednio ponad węzeł naszej skrętki. Teraz delikatnie zaciskamy sobie skrętkę, czy tam tą pętlę od skrętki. Chodzi o to, że trzeba ten węzeł ściągnąć maksymalnie nisko, jak to będzie tylko możliwe, żeby go można było później ukryć w stoperze. Tak. I gotowe. I teraz wszystkie cztery końcówki zaciągamy. Jest to idealnie zrobione. Jak już mamy docięte końcówki, to cały węzeł chowamy w stoperze w ten sposób. No i tutaj ten dłuższy baryłkowy stoper, on nam bardzo fajnie skrywa cały węzeł i tutaj praktycznie nie mamy żadnych wolnych końcówek, więc też nie ma ryzyka, że nie wiem, przypon czy haczyk gdzieś nam się tutaj o ten węzeł zaczepi. Tutaj mamy featherlink. Do featherlinka możemy sobie dołożyć koszyczek. No i pokażę Wam teraz jeszcze, jak wygląda gotowy zestaw. Zobaczcie, mamy tutaj featherlink. Pięknie ten featherlink nam odprowadza nasz zestaw od skrętki. Zobaczcie, ona praktycznie pod kątem 45 stopni odchodzi nam od zestawu. Również na końcu tej skrętki nie mamy żadnego łącznika.
No tutaj jest ta sama kwestia, co w wypadku zestawu z feeder gumą, chociaż tutaj ona jest jeszcze ważniejsza, bo łowimy zestawem, który używamy, gdy ryby bardzo słabo biorą. Także ten łącznik jest tutaj niepotrzebny. Przypon montujemy pętla w pętlę i to jest absolutnie najbardziej czuły zestaw i taki, który nam daje szansę przechytrzenia już ekstremalnie ostrożnych ryb. Także tak to wygląda. Bardzo fajne rozwiązanie. Polecam Wam to szczególnie w sytuacji, w których mamy delikatne brania i mamy problemy z zacięciem tych brań. Tak wyglądają dwa typy zestawów, z których ja korzystam praktycznie na 98-99% moich wyjazdów nad wodę, czy to prywatnych, czy podczas kręcenia filmów, czy podczas startów w zawodach. Jak mogliście zobaczyć na filmie, są to zestawy bardzo proste, ale ja myślę, że to właśnie w tej prostocie tkwi ich niesamowita skuteczność. Także mam nadzieję, że podobał Wam się ten film. Jeśli tak było, to zostawcie pod nim lajka. Jeśli macie jakieś pytania, piszcie ich śmiało w komentarzach, ja na te wszystkie pytania odpowiem. A jeśli po obejrzeniu tego odcinka uznaliście, że staliście się lepszymi wędkarzami, to mi będzie bardzo miło, jeśli pozostawicie subskrypcję na tym kanale, tak żeby być na bieżąco z naszymi kolejnymi produkcjami. A my widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia. Cześć!